Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, Marcin Smugły po tej stronie. Kochani, dzisiaj śpieszę się z prezentacją Batmana Wyjątkowo Mrocznej Nocy, Batmana, który u mnie trochę przeleżał, bowiem jest to komiks z jednej strony zachwycający, z drugiej mający pewne bolączki, bolączki, które są często obecne w serii D C Black Label, skierowanej dla dorosłego czytelnika. No i w dzisiejszej prezentacji opowiem wam, o czym jest ten komiks, pokażę wam fenomenalną stronę graficzną i pozwolę sobie pogadać trochę o, podejrzewam, moich przytykach do tego komiksu drobnych, ale postaram się również wam nakreślić według mnie pewną bolączkę, którą zauważam coraz częściej w różnych se-, w różnych komiksach z tej serii. Ale zanim przejdziemy do fabuły, aha, jeszcze jedna ważna rzecz na początek. Osoby, które interesują wybiorcze tematy, możecie sobie rozwinąć opis tego filmu. Tam posegregowałem różnego rodzaju, gdzie opisuję fabułę, ilustrację, jest pogadanka i podsumowanie odnośnie Batmana wyjątkowej mro-, mrocz-, wyjątkowo mrocznej nocy. Dobrze. Zacznę najpierw od prezentacji um, wydania, jak zwykle D C Black Label, twarda oprawa. Pozwoliłem sobie e, przygotować tutaj Zagładę Gotham, pierwsze wydanie, też również od Egmontu. Zagłada Gotham w swoich wymiarach przypomina standardowy komiks superhero, dlatego możecie sobie wizualnie zobaczyć, jaka jest różnica. Wyjątkowo Mroczne Gotham ma leciutko kilka takie dodatki odblaskowe, które nas już powoli, do, do których nas przyzwyczaili ostatnio wydawcy. No i powiem wam szczerze, nie zdziwcie się, jest mój akurat egzemplarz ma pewną wadę fabryczną, także jak zobaczycie tam pewne takie kropeczki, to może wam już zaprezentuję. Widoczne szczególnie tutaj, o, widzicie, takie kropki są, to no nie przejmujcie się, to akurat jest mankament związany z moim wydaniem. No jeżeli macie takie mankamenty, to zgłaszajcie, zgłaszajcie przez to wydawnictwa, przez co sklepy będą wiedzieć, że któraś seria komiksu no niestety nie została poprawnie zrobiona. A komiksy nie kosztują mało. Moi drodzy, przechodząc do fabuły, zacznę od tego, że Batman tutaj zaprezentowany został wydany w serii D C Label i jest to seria, która zbiera historię o Batmanie dziejącej się poza obecnymi wydarzeniami prowadzonymi w takich komiksach jak na przykład Detective Comics, czy po prostu no, szeregowe historie z uniwersum Batmana. Dlatego dla osób, które nie czytają obecnych komiksów z, z Batmanem, nie bójcie się, możecie spokojnie zatopić zęby w tą historię i odnajdziecie się bez żadnego ale. Moi drodzy, zanim nastąpi wyjątkowo mroczna noc, to mamy bardzo parny dzień i bardzo duszny wieczór. Historia rozpoczyna się informacją, że mm, groźny przestępca E M P, który kilka lat temu dokonał bardzo poważnych, e, poważnego wykroczenia, zostaje przeniesiony z e, Arkham do więzienia Black Gate. Otóż sławetne Arkham przeżywa remont. Wiecie, kochani, no trzeba raz na jakiś czas pomalować ściany, położyć nowe podłogi czy tapety. Stąd yy, pomysł przewiezienia więźnia w nocy, bowiem co złego w Gotham w nocy może mieć yy, miejsce. No, na pewno nie ma korków. No ale yy, na szczęście yy, miasto ma swojego obrońcę, no i Batman krąży nad miastem, obserwując konwój. I tutaj jeszcze na chwilę się zatrzymam, zanim pójdę dalej z historią. E M P jest to nowy złoczyńca w uniwersum Batmana, którego moce polegają e, głównie na tym, że wchłania prąd. Ale nie tylko, moi drodzy, z kontaktu i z generatoru, ale również pochłania prąd generowany przez nas, bowiem no tak się złożyło, że nasze mózgi generują pewien potencjał energetyczny. Coś w stylu takiej małej bateryjki, to jest nawiązanie do filmu z, z pierwszej części z, z Matrixa. Podejrzewam, że ci, co oglądali, to sobie przypomnieli tą scenę, kiedy Morfeusz pokazuje bateryjkę. Um, no ale dobra, kontynuując dalej historię. Um, przestępstwo, jakiego się dokonał E M P, mocno wpłynęło na ludność, która po dziś dzień nie zapomniała mu tej, tak tej krzywdy, której wyrządził mieszkańcom Gotham. Stąd pojawił się pomysł, żeby e, lokalne gangi napadły na konwój i dorwały przestępcę. I tu, moi drodzy, stop, mapa. To jest w ogóle fajna rzecz. Jock postanowił raz na jakiś czas um, zaprezentować nam moment, w którym jesteśmy.
Oprócz czasówki, do której się też będę za chwilę odnosił, e, mamy tutaj prezentację drogi, jaką ma przebyć w tym momencie konwój i Batman, i oboje są gdzieś dopiero, widzicie, na początku drogi. Jednak za chwilę ma się to wszystko zmienić, bowiem, tak jak wspomniałem, gangi nie śpią, postanawiają wyjść na ulicę i zaatakować konwój. Do akcji włącza się Batman. Pośród tej szamotaniny zostaje uwolniony przestępca, który postanawia uciec. I obserwujemy sceny, w której to Batman goni E M P. No niestety, to jest fajna scena, jak E M P skacze z budynku na, Bat- na budynek, za nim Batman i oczywiście w tle Bat-sygnał. No i niestety E M P udaje się dostać do generatora, wyssać całą moc, nawet z tych generatorów zapasowych. No i moi drodzy, rozpoczyna się najmroczniejsza noc w historii Gotham. Noc, w której Batman będzie musiał zabrać złoczyńcę na swoje barki i zanieść go do więzienia Black Gate. Oczywiście, żeby więzień nie, nie zbudził się, żeby nie rozrabiał za bardzo, pacyfikuje go poprzez urządzenie. Mam nadzieję, że wam pies mój nie przeszkadza. Ja was bardzo przepraszam, staram się nagrywać w warunkach, kiedy jest cicho, ale no ostatnio mam, no od dłuższego czasu mam problem. Mój pies bardzo źle reaguje na różnego rodzaju e, odgłosy wydobywające się za domem, a z tego co słyszę, to przyjechała śmieciarka, także mam nadzieję, <laughs> że nie czujecie się z tym źle. Ale moi drodzy, kończąc fabułę, od tego momentu będziemy teraz oglądać wyczyny Batmana, który tak naprawdę o swoich siłach z ograniczonymi zasobami będzie musiał przedostać się z tego miejsca do tego, unikając różnych rzezimieszków. Przejdę teraz z powrotem na początek komiksu, bowiem opowiem o stronie graficznej, a podejrzewam, że zauważyliście, że mamy tutaj do czynienia z niebanalnym Batmanem, bowiem Jock, czyli artysta, który również sięgnął po scenariusz w tym komiksie, zaskakuje. Poprzedniego komiksy również były zaskakujące, niemniej no przyznam wam się szczerze, że widzę z każdym jego dziełem rozwój, rozwój i charakterystyczny styl. Z jednej strony statyczne kadry, statyczne komiksy, w których możemy obserwować to, co się dzieje na ulicach, albo możemy obserwować konferencje. Typowy superhero. Niemniej w pewnych momentach wkrada się chaos, wkrada się duża ilość kolorów. Batman, powiedzmy, albo postacie są leciutko chaotycznie narysowane, co według mnie ma za zadanie wprowadzić akcję, wprowadzić taką presję, którą, na którą jest poddawany Czarny Rycerz. I tutaj pozwolę sobie jeszcze, moi drodzy, skoczyć do trzeciego rozdziału, bowiem zobaczcie na tą grafikę Batmana. Mam nadzieję, że zostanie dobrze uchwycona przez kamerę. Jest miodna. Jest taka właśnie kreska y, chaotyczna, poszarpana. Y, Wygląda to dobrze. Kolejna według mnie fajna rzecz to jest kontrast dzień i noc. Zauważcie, że w momencie, kiedy yy, yy, i mamy jeszcze do czynienia z wieczorem, kiedy E N P nie wyssał energii, kolory kadrów są żywe. Tutaj akurat mam przykład, kiedy jest w więzieniu, ale zobaczcie, mamy dużą ilość e, żółtego, takich jasnych kolorów, czerwień się przebija. Natomiast w momencie, kiedy y, następuje blackout, to kolory przechodzą w zimne. Oczywiście przebija się również czerwona krew, ale zobaczcie, że kontrast jest mocno zauważalny. No i moi drodzy, myślę, że na tym etapie pozwolę sobie przejść do pewnej pogadanki, pogadance, w której postaram się opowiedzieć o wadach i o zaletach tego komiksu, a zacznę od słodzenia. I na pierwszy rzut oka powiem, że ten Batman jest bardzo ładnie namalowany. Jest to jeden z ciekawszych komiksów obok um, niedawno wydanego, no niedawno, rok temu ponad wydanemu um, Batmanowi Impostorowi, gdzie muszę przyznać szczerze, że bardzo bawiło, bardzo dobrze bawiłem się oglądając, tutaj specjalnie użyłem to słowo oglądając, podziwiając grafiki artysty, bowiem to jest właśnie fajnego w komiksach D C Black Label. To są komiksy, które, do których można podejść za jednym zamachem, dostarczają nam no nie tylko czasami scenariuszowych, scenariuszowych rozgrywek, ale, rozrywek, ale również właśnie wizualnie potrafią być ucztą dla oczu i taki właśnie jest ten komiks. Druga sprawa, która mi się bardzo podoba w tym komiksie, to jest przedstawienie sylwetki Batmana. Batmana, który nie jest półbogiem chodzący w zbroi wypełnionej gadżetami. Podoba mi się to, że ostatnio mamy odejście od tego, od tego wizerunku, który królował przez wiele, wiele lat, gdzie to Bruce Wayne był takim, um, niez-, taką, takim niezniszczalną maszyną w stylu Ironmana, który po prostu wchodzi do wszystkich przestępców ciach, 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 ciach swoimi gadżetami. Tutaj mamy nawet motyw, gdzie Batman e, sprawdza stan sw- swojego pasa i sam twierdzi, że sam mówi do czytelnika, e, cholipka, Zaczyna brakować mi, e, zaczyna brakować mi e, sprzętu, co według mnie fajnie podkreśla, że mamy bardziej do czynienia z ludzką stroną superbohaterszczyzny. Moi drodzy, nie bez kozery użyłem cholipka, bowiem no zdarza się jednak tak, i tu już przejdę powoli do takich przytyków, takie można powiedzieć moje luźne spostrzeżenia, które nie są ani dobre, ani złe, takie moje, takie moje przytyki, wiecie. Trzeba trochę pomarudzić, nie? W końcu święta. Ehm, a właśnie przy okazji, no wszystkiego najlepszego z okazji świąt, jak wam jeszcze nie życzyłem. Ehm, Dużo smacznych potraw i obyście się nie przejedli, obyście byli spokojne, spokojną tego, spokojnie po prostu spędzali ten wspaniały czas. No ale dobra, wróćmy, wróćmy do moich jękołów. Moi drodzy, no zdarza się tak, że mamy do czynienia tak jak na przykład z tym kadrem, gdzie Batman napotyka przestępców, którzy mówią do niego: Gacuś, a ty dokąd? Moi drodzy, jak doszedłem do tego momentu, banan pojawił mi się na twarzy. Natomiast zdaję sobie sprawę, że niektórych czytelników e, takie sceny mogą wyprowadzać z tempa czytania, dlatego jesteście ostrzeżeni. Druga sprawa, która mm, no może nie do końca mi przeszkadza, ale którą można by troszeczkę lepiej rozwiązać, to jest presja czasu i presja miejsca. Presja czasu została przedstawiona w postaci upływających godzin do świtu, natomiast presja tej odległości, tego presja miejsca, gdzie jest Batman, została przedstawiona poprzez mapy. I powiem wam, że bardziej podoba mi się ten motyw z mapami. Jeżeli chodzi o presję czasu, tak zastanowiłem się, czy, dlatego tak zmieniam kadrami, zatrzymajmy się na, na tej presji czasu. Zastanawiałem się, czy nie lepszą na przykład zabiegiem byłoby pokazanie, jak upływa yy, energia w urządzeniu, które ma za zadanie spacyfikować E M P. Wystarczyłoby taki mały kadr, w którym widzę po prostu stan upływających po prostu no, tych światełek. Powiem wam, że wywołałoby to u mnie większą presję. Czasówka była ok, natomiast podejrzewam, że jeżeli bym ten komiks czytał powiedzmy na raty, nie, odczu-, nie odczuwałbym tak tej presji, jak na przykład czytanie za jednym podejściem. Jeżeli chodzi o mapę, jak dla mnie świetny zabieg i powiem wam, że mam, mam takie przemyślenie, że to byłby naprawdę fajny motyw, fajny rozdział pod grę wideo. Wyobraźcie sobie otwarty świat, gdzie wy jako Batman z ograniczonymi zasobami musicie przejść od punktu A do punktu B, niosąc rzeczywiście, mając pewne utrudnienie, dbanie o to, żeby nie zabili wasz ładunek i przy okazji jesteście atakowani przez różnych e, złoczyńców generowanych przez sztuczną inteligencję. No, powiem wam szczerze, że pomysł na grę wideo byłby fajny. Mam nadzieję, że kiedyś może doczekamy się e, wspomnianej gry. No i to jest, moi drodzy, myślę, że to jest dobry czas, żeby e, przejść do mm, rzeczy, która najbardziej mnie zmierziła, jeżeli chodzi o, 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 o ten komiks, czyli um, wątek poboczny, który tak naprawdę wybił mnie z całej z całego tego tempa akcji, które było zarysowane w pierwszych dwóch rozdziałach. Nawet powiedzmy w, w, w dwa i pół rozdziała, bo połowa gdzieś trzeciego rozdziału dzieje się w kanałach, także tam też jest jeszcze fajne narysowane tempo i poczucie, że trzeba dostarczyć więźnia na czas do Blackgate'a. Moi drodzy, ogólnie to jest taka, mi się zdaje, bolączka w D C Black Label, też widoczna w Batmanie Impostorze, gdzie tam znowu oprócz świetnych rysunków mieliśmy ciekawe postacie. Ten finał, to połączenie wszystkich wątków generowało niestety zgrzyty. Nie chcę wam za dużo opowiadać, nie chcę wam za dużo streszczać, ale oprócz motywu niesienia przestępcy przez Batmana mamy również motyw szefowej więzienia Black Gate, która, która poszukuje pewnej osoby, pewnej osoby, która, którą będzie chciała wykorzystać przeciwko Batmanowi i przeciwko E M P. I może scenarzysta Jock miał ciekawy, ciekawą wizję, ciekawą możliwość przedstawienia, bo, bo no przyznam wam się szczerze, że końcówka, ten motyw, który, mm, znaczy tą lekcję, którą chce nam przekazać Jock, jest jak najbardziej szlachetna i, i myślę, że jest ciekawa, natomiast nie, nie miałem tego współmiernego ładunku emocjonalnego do tej całej akcji, którą tu widzicie, która się rozgrywa na niniejszych kadrach. No tutaj się powtarzam, co spowodowało, że no niestety komiks trochę spadł w moich oczach. I przyznam wam się szczerze, że podsumowałbym ten komiks jednym zdaniem, że jest to dobry Batman, ale... I tutaj może trochę prywaty. Przyznam wam się szczerze, że mam właśnie taką półkę, no, to jest najniższa półka w, <laughs> w mojej szafeczce, w której leżą właśnie takie komiksy. Komiksy, których, których mi się dużo rzeczy podoba, ale jest ten jeden, jeden niestety zgrzyt, ta jedna skaza, podobnie jak w tym komiksie moim. To jest po prostu taka jedna skaza, która powoduje, że no, odbiór tego rysunku, odbiór tej grafiki jest zaburzony. Tutaj specjalnie pokazuję, żebyście też odczuli to, co, jakie są moje odczucia. No i moi drodzy, myślę, że to jest... No, no i właśnie, o co chodzi z tą moją półeczką? Powiem wam szczerze, że ten Batman wyląduje na tej półce.
I ja mam taką zasadę, że staram się po jakimś czasie wrócić do takich komiksów i zobaczyć, czy, prze, czy przetrwały próbę czasu, czy jestem w stanie odnaleźć w nich jeszcze coś nowego, odkryć coś, co spowoduje, że ten komiks wyląduje u mnie w mojej biblioteczce i będzie ze mną na lata, lata, lata. Boję się, że niestety tak nie będzie. Boję się, że ta końcówka całkowicie zaburzyła mi odbiór, że, że spowodowała, że jakość historii no, spadł. Jakość historii niestety spadła. No i przejdźmy teraz do krótkiego podsumowania. Powiem wam, że uważam, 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 że Wyjątkowo mroczna noc jest to dobrze opowiedziany, średnio poprawnie, o może jakoś tak bym określił, że jest to poprawnie określony, jest to poprawnie napisany Batman, jednocześnie zaznaczając, że jest bardzo ładnie namalowany. Jest to Batman, który wykorzystuje motywy znane nam już w popkulturze. Patrząc nawet na tą scenę, przypomina mi się film szesnasta dzielnica. Motyw, w których to bohater musi poświęcić się, musi to dać siebie wszystko, żeby donieść ładunek na miejsce, a po drodze będzie spotykał różnego rodzaju przeszkody. Uważam, że jest to dobry komiks, żeby potraktować go jako przerwę w czytaniu jakiejś dłuższej serii, kiedy jesteśmy zmęczeni, potrzebujemy troszeczkę odpoczynku. Uważam, że jest to dobry komiks do przeczytania na raz. Powiedzmy, mam ochotę sięgnąć po y, jakieś niezajmujące superhero, które w, w krótkiej historii zaprezentuje mi moją ulubioną postać. I wreszcie jest to ładnie namalowany komiks dla osób, które e, lubią popatrzeć na kreskę, zawiesić się trochę nad kadrami, e, których takie drobne szczegóły ujmują, myślę, że będą zadowolone. I tak patrząc na całość D C Black Label, uważam, że mm, Wyjątkowo mroczna noc wychodzi w porządku. Nie jest to najsłabszy komiks z tej serii, nie jest to najmocniejszy komiks z tej serii. Jest to, powiedziałbym, taki średniak aspirujący do dobrego komiksu. Myślę, że osoby, które zakupią go, przeczytają, będą zadowolone. Myślę, że też że u niektórych komiks ten zawędruje na półki, będzie ładnie wyglądał, zwłaszcza że D C Black Label jest bardzo fajnie wydawany. Egmont dba zawsze o to, żebyśmy mieli do czynienia z ładnie prezentującym się Batmanem. No i moi drodzy, myślę, że to tyle.
Nie ma co bardziej pastwić się nad tym Batmanem. Jeżeli chcecie sięgnąć po naprawdę świetną historię, to jak dla mnie dużo, dużo wyżej jest Batman Ziemia jeden. Jest to również Elseworld, czyli niewymagana jest nasza wiadomo, znaczy niewymagana jest nasze, nasza wiedza odnośnie uniwersum, mitologiczności Batmana. Um, Trzy części obecnie są dostępne. Z racji, iż ostatnia trzecia część była wydana w tym roku, to wiem, że Egmont dodrukował pierwsze dwie, które długo, długo brakowało na naszym rynku. No i moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o, o teraz. Ja jeszcze tylko sięgnę po inny komiks, bowiem z racji świąt postanowiłem zrobić wam mały, drobny prezencik i zapraszam was koło godziny osiemnastej, gdzie wjedzie komiks Ta, która mówi o dziewczynce, która postanowiła zdradzić swój lud i stać się tłumaczką Corteza. Cortez jest to konkwistador, który podbił obecny Meksyk. I tak, moi drodzy, ciekawa historia, która opowiada tak naprawdę historię podboju Azteków, Majów, ludów prekolumbijskich, który jest kawałkiem historii Ameryki Północnej i Środkowej, również też Południowej, bo na południu byli Inkowie, którzy inni konkwistadorzy podbijali, ale o tym w kolejnym filmiku. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was na Facebooka, tam wszelkie informacje, yy, przyszłe filmiki, które będę wrzucał. No i to tyle. Trzymajcie się ciepło. Wesołych świąt jeszcze raz. I słyszymy, widzimy się na kanale albo na Facebooku, tudzież na antenie radia Underground, które, w których prowadzę audycję komiksową. Trzymajcie się. Pa!